Przepraszam, która godzina? Przepraszam, która godzina?
Taka, że nie masz maseczki, taka, że nie masz maseczki, taka, że nie masz maseczki.
Oj, przepraszam, coś pani wypadło?
Coś pani
Tam z tyłu leży, tam z tyłu leży, tam z tyłu.
Maseczka razem z mózgiem, maseczka razem z mózgiem, maseczka razem z mózgiem.
Ja bym miał taką koparę, to bym podwójną maskę nosił, podwójną maskę nosił, podwójną maskę nosił.
Gąski, gąski do domu, gąski, gąski do domu.
Boimy się, boimy się.
Czego? Bo nie masz maseczki, bo nie masz maseczki.
Babciu, babciu, czemu masz takie duże oczy? Czemu masz takie duże oczy? Miałem maseczki. Puk, puk. Kto tam? Kto tam? Nie masz maseczki. Weź 60, konfidencie, spadaj Juda pało. Spadaj Juda pało.
60 lat później, 60 lat później, 60 lat później.
Puk, puk. Kto tam? Kto tam? Weź idź Jacuś, odbierz, zobacz kto tam. Słucham, ej stary, to ja, twój ziomal, pamiętasz mnie?
A, to ty, co nie miałeś maseczki.
Tak, to ja, hej, tak, to ja, hej. To teraz wróć, załóż ją i zapraszam za 60 lat. Zapraszam za 60 lat. Zapraszam za 60 lat. Puk, puk, kto tam? Puk, puk, to ja. Puk, puk, to ja. O, w tych butach nie wejdziesz.
Ale ja całe życie nic nie zrobiłem.
He.
Nic nie zrobiłem.
To wróć i zrób coś w końcu. Wróć i zrób coś w końcu. I zrób coś. Dzień dobry, czy tu mieszka Bóg? Dobry, tak, a kto pyta? Tak, a kto pyta? Ateiści. Ateiści. To powiedz im, że mnie nie ma.
O Jezu Chryste, o Jezu Chryste, o Jezu Chryste, o Jezu Chryste.
No Jezus. Jezus. Temu to przecież wisi jest przybity. Dał się porobić i ma teraz nogi i ręce skrępowane.
O Matko Boska, o Matko Boska.
Przecież Bóg nie ma mamy. Bóg nie ma mamy. Skumali czacze, skumali czacze, skumali czacze. Hello, so, hello, that's one man, hello, that's one man.